Siemano, witajcie, jestem Janox i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie gramy w takie wyścigi aut i mam nadzieję, że dużo wygramy. Może jakiś turniej zaraz wejdzie. Cholipka, wygrywamy. Dobra, chyba mi się wydaje, że Esklapik będzie. Tylko żeby mnie teraz nie zatrzymali, bo... Dobra, jest git czad. No i jakoś dużo nie będzie, bo mały rozpęd, ale git. Oho! Dobra, ja daję cięcie, żeby... Dobra, ja już jestem. I możemy dalej grać. Może jakąś muzykę w tle dam, nie wiem. Może dam, może nie dam. Nie zatrzymany będę. Cholipka! Git. No, znowu! Jesteście chorzy po prostu. Jak się nie mylę, to to jest chyba korwetta. Dobra. Nie chciałam wam pokazywać tego, więc pominąłem. I let's go. Zatrzymany będę. Nie. Od nowa muszę. Przecież ja się zatrzymałem. No, będę zatrzymany na 100 pro. Nie, nie jestem zatrzymany. S. No ale dlaczego ja się wywalam? Dobra, Esklapik będzie. Nice try.
Nie chcę takiego czegoś. Mam to samo, tylko że bez tego. Bez graffiti. Dobra, już. Jeden szybko. Nie chcę promować innych gier. W sumie żadnej nie promuję, ale gitczad. Ja no myślę, że 5 minut. O, dobra. No jedź szybciej, o, dobra. Git. Ło, cholera! Jak ja lecę! Kamil Stoch po prostu. Cholipka. Kamil Stoch po prostu był. Jezu, znowu Kamil Stoch lecę. Ale to jest chore po prostu. To nie jest takie auto na to. To nie jest auto na takie coś po prostu. Muszę zabrać inne. Znowu była reklama. A nie chcę promować gier. A wezmę takiego gruchota. S? <laughs> Ale że to jest najszybsze auto w grze? Kamil Stoch już się tak nie wywala. Jest, nie wywalił się. Cholipka. No nie, no kurczę, bele mole. Biegi mam full, nie mogę mieć 10. Dobra, lecimy, lec... Co? Co jest grane? Dobra, ja za chwilę sobie to skończę. Dokończę tą rundkę i ten. I kończę może ten odcinek.
Dobra, let's go! A że ja lecę 90 w grze? Prawie. <laughs> Co jest grane? Ja pierniczę. <laughs> S? Klapik. Nie no, tak wcześnie? Nie no, 7. Dobra, będzie 7 minut, czyli dokończę tą gierkę jakoś. I kończę ten odcineczek. A, bo nie wyżuliłem jeszcze łapek. Zapraszam na mój kanał, łapki w górę, subskrypcję na kanale, bo lecimy po setkę. I już niedaleko. I jak teraz dla was wygram to. A że ja lecę tak o na debie? <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. <laughs> Dobra, no to Elko. Elko naklejko.